Pomimo twardej walki na boisku zawodnicy po meczu gratulują sobie.
Dzięki, dzięki.
Jest taki zwyczaj. Zwyczaj zostawia nam rugby na całym świecie. Już nieważne jest, co było na boisku pięć minut temu. Ważne, że razem walczyliśmy, że na boisku byliśmy, oddaliśmy swoje siły. Teraz jesteśmy przyjaciółmi. Brawo dla srebrnych medalistów drużyny Lechii Gdańsk i złotych medalistów drużyny Budowlanych z Łodzi. Przypomnijmy, że trenerami tych zespołów są Przemysław Szyburski, Budowlani Łódź i Janusz Urbanowicz, Lechia Gdańsk.
Zaczęło się pół roku temu. Jak uwierzyliście, że może być tu ekipa, zdobyliśmy złoto w siódemkach, zdobyliśmy złoto w piętnastkach.
Gratulacje panowie.
E, może tam mogliśmy jeszcze więcej trochę dać. Super! Ostatni mecz zagraliście super z charakterem.
Poprosimy wszystkie drużyny o wyjście na, na boisko.
W obronie było idealnie dla mnie. W obronie idealnie było, nie daliście sobie położyć. Naprawdę dziękuję za każdy trening, za każdy mecz, wszystkim zawodnikom, tym, którzy byli kontuzjowani tak samo, Radzio. Dla, mówię, każdy, wszyscy, wszyscy są ekipą i powiedziałem, ja wiedziałem przed finałami, że po prostu tu ekipa zwycięży.
Za chwilę rozpocznie się dekoracja wszystkich uczestników Mistrzostw Polski Juniorów Łódź dwa tysiące czternaście.
A że chcieliście nawet mimo kontuzji grać, to wiedziałem, że będzie taki efekt końcowy.
Zapraszamy zawodników Archiwdyna.
Dziękuję panu.
Zapraszamy.